Pokazuję wam godzinę. Ha, ha, po mojej wiązance. Jaki mam dobry humor teraz, ja pierdolę, życie jest piękne. Kurwa ludzie, nie naprawdę, spontan na całego. Kurwa, ja się z tego śmieję, obejrzałem kawałek tylko. Nie, to jest kurwa chore, nie? To jest chore, ale kurwa, ja sam się z siebie właśnie teraz śmieję, kurwa, no. I o to mi chodzi w mojej działalności. Kurwa, patrzcie na to. Hołd oddaje części trzeciej. E, coś chujowo. Myślałem, że jakaś hinduska muzyka będzie lepsza. Taniec brzucha. Ludzie, trzeba umieć się śmiać w życiu, no. To jest cała moja działalność. Bez sens głupoty, kurwa. Z humorem trzeba podchodzić do życia, ludziska moje, no. Kurwa. I ten, kto mnie ogląda i bierze to na serio, to naprawdę ten nie jest normalnym człowiekiem, kurwa mać. Kurwa, no ta fajna piosenka poszła. Kazachstan, Kazachstan! <laughs> The best country in the world. All other countries are like a little girl. Kazachstan! Kazachstan! <laughs> Odpierdalamy! Bo co innego może? <laughs> Kurwa, ten mój śmiech mnie roz... Sam się złapałem to. <laughs> Kurwa, jakbym sam sobie zajebał, kurwa. <laughs> Zamknij się, kurwa. <laughs> Co to ja, kurwa, jestem? Coś mi jaja obciął? <laughs> <laughs> Patrzcie, mówię, samemu trzeba umieć się śmiać z samego siebie tak samo. Życie wtedy jest lepsze, piękniejsze. A hejterzy, <laughs> hejtujcie, tysiące razy kocham was, kurwa. Uwielbiam wkurwiać. No gdzie tam, kurwa, nie ma jakiejś muzyki fajnej? Kurwa, jaka chujnia. Coś może innego pierdolę, kurwa. Czekaj, gdzie jest ten? Zamknij się, kurwo. Coś tu złe, złe, źle odbiera <clears throat> to radio. <clears throat> Yeah! Ah! Exodus Foresight! Stare czasy! Szkoda, że kurwa już nie ma włosów. Yeah! Moje kurwa czasy, jak miałem osiemnaście lat. Wyłączcie to gówno, wyłączcie to gówno, kurwa no! Wyłączcie to, bo sami zwalili. No więc takie podsumowanie Regeneration. Patrzcie, kurwa, obudziłem się, nie wiem, tam, która była dziesiąta może. Szybki taki, wiesz, umycie się, prysznic. Wróciłem, inspekcja. Wszystko mi to zajęło, no tam no czterdzieści pięć minut to wszystko, nie? I gdybym wiedział, to ja bym tą zasraną re- regenerację sobie włączył podczas jak idę się myć. Jak se robię, kurwa, inspekcję, to nie. A, kurwa. Dosłownie przed wyjazdem mi się włączyło i następne pięćdziesiąt minut poszło się walić w pizdu. Kurwa, tego mi nikt nie odda czasu, kurwa. Kto mi, kurwa, ten mój czas odda? Dobra, więc dobra, to jest zakończenie tego Regeneration już nie będzie, bo kurwa, jednak jadę do domu. Eee, jadę do domu. Więc ta trasa była taka krótka. Znowu do Stanów nie, nie wkraczałem. Tylko Toronto, Winnipeg, Toronto. Tak śmiesznie. Eee, I co? No będzie, mówię, mniej części, bardziej takie może nic tutaj nie było, jakichś większych wkurwiań. Mówię, nie zawsze, kurde, będą <laughs> jedna trasa ciekawsza, druga mniej ciekawa, więc tak jak w życiu, no.
I ten, no i zjeżdżam do domu, no mam sześćset kilometrów, nie, jakieś sześćset, sześćset pięćdziesiąt jeszcze. Jadę do domu, no jadę do domu, następna trasa, też nagram, bo to będzie pierwsza, pierwsza w nowej firmie, nie? Więc nagram początek, tak na dzień dobry, co się dzieje, wrażenia, jak się jeździł nowego gościa w nowej firmie, bardzo małej. Zobaczymy, no a i kurde, Wielkanoc w domu. Wielkanoc w domu po raz pierwszy od... <laughs> chyba od kiedy jeżdżę. Kurwa jego mać. Nawet na święta, kurwa, jest korek w tym, no. Kurwa w Toronto, ja pierdolę. Dzisiaj wolne, kurwa, wszyscy mają. Wszystko pozamykane, znaczy wszystko, kurwa, no. Piwa dzisiaj, kurwa, nie kupisz. Ontario w końcu. Kurwa. I nawet, kurwa, dzisiaj korek tu musi być do kurwy. Coś się stało. Jakieś, kurwa, niezłe jaja widzę. Straż pożarna i te sprawy, kurwa mać. Chuj z tym, kurwa. Eee, zjarał się! Zjarał się! Samochód się zjarał. Ach, kurwa, jeszcze dymi. A. Dobra. Mam tylko dwadzieścia pięć kilometrów do bazy. Coś tam leci w radiu.
Powrót do domu! Wypiję pół tony piwa! Albo i kurwa tonę! Pierwsze święto od niepojętych czasów! Ja kurwa spędzę jak domu!
Nowa piosenka leci! Za mało metalu!
E, Dark Angel. Ja lubiłem cięższe te kawałki, jak byłem w metalu.
Death kurwa metal!
Kurwa, za słaba ta piosenka. Coś więcej czadu by się przydało, ale to z radia leci, więc... Więc... Więc nic innego nie mogę puścić! Kurwa mi gardło! Wysiadło już! Od Regeneration i od w ogóle wszystkiego! Żegnam tą firmę! Żegnam Regeneration! I... <clears throat> Kurwa mać!
Kurwa pierdolona! Powroty są zawsze najlepsze! Jak to się Nie oglądajcie tego!
Kurwa mać! Wyłączcie to! Kurwa sieć to! Telefon! Next! Nie oglądajcie tego! Wyłączcie to! Są głupoty! Głos straciłem! Przez Regeneration i przez wyda... darcie mordy na darmo! Do widzenia!